Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzimy, przed nami piękna złota jesień. Mamy pierwszy tydzień listopada. Pogoda bardzo ładna. Jak wiecie, ostatnio udało się całkiem fajnie pozbierać prawdziweczki. Nie spodziewałem się w listopadzie jeszcze takiego zbioru, takiego wysypu prawdziwków. Całe gniazdo, można powiedzieć, udało mi się znaleźć. Było to 2 listopada. Więc bardzo fajnie po Wszystkich Świętych udało się troszeczkę pochodzić po lesie. Pogoda też na to pozwoliła, więc nie ma co, tylko się cieszyć. Sami spójrzcie, jak fajnie wąwóz wygląda. Piękne kolory. Ja mam dzisiaj mniejszy troszkę koszyczek, ponieważ mam troszkę mniej czasu. Nożyk w kieszeni, więc postaramy się poszukać jeszcze grzybków w listopadzie. Mam nadzieję na jakieś prawdziweczki. Wiem, że grzybki są, więc fajnie powinno się pochodzić po lesie i coś nazbierać. Jak widzimy, tutaj mocno dziki działały, no ale co zrobić? Jest ich naprawdę dużo teraz w Polsce. Wszędzie ryją, no ale to już my tego nie zmienimy, więc ja biorę koszyk, nie przedłużam. Ruszamy tutaj do lasu. Znajdujemy się w lasach w województwie małopolskim, powiat tarnowski. Ostatnio byliśmy w takich laskach troszkę bogatszych w prawdziweczki. No i jak wiecie sami, z poprzedniego filmiku udało się dosyć fajnie pozbierać. Zobaczymy, co dzisiaj się uda znaleźć. Sami spójrzcie, jak pięknie. Kto by pomyślał, że taki piękny będzie listopad. Ruszamy w las. Można powiedzieć, moje ulubione miejsce. Pełno mchu, piękny widoczki przed nami. Kilka prawdziwków brunatnych udało się młodziutki znaleźć. Jest ich dużo, ale wiecie, ja wolę takie mniejsze. I tu mamy pierwszego prawdziweczka. Albo i nie. Był, ale niestety coś z nim strasznie mięciutki. Zgnił, można powiedzieć. Przymrozków nie ma. Ciekawa sprawa. Sami zobaczcie, jak się fajnie tutaj idzie tą dróżką. Piękny muchomorek czerwony naszej drodze. Tam cała populacja. No piękny. A tutaj chyba prawdziweczek. Pewnie, że tak. Jest pierwszy, można powiedzieć. Też taki mięciutki. Chyba też go nie będę zrywał. No szkoda. Strasznie nawilgnięte. Gąbka gruba. Pięknie wygląda, ale zostawimy go w spokoju. A tutaj przed nami podgrzybek piękny.
Też grubiutki, ale już nie tak nawilgnięty. Ląduje w koszyku, zaraz sobie go obierzemy i ruszamy dalej. Pięknie słoneczko przebija się przez drzewa. Pięknie pajęczynę widać. A tutaj do słoneczka nagrzewa się prawdziweczek. Tego już nam dzisiaj nikt nie odbierze. Sami spójrzcie, jaki pokręcony. <laughs> Śmieszny. Brzuszek wystawił do słoneczka. Nagrzewa się, więc bierzemy go. No fajna, fajna sztuka. Przyjemnie. Tutaj niedaleko jest potok. Fajnie go słychać. Nie wiem, czy to będzie dobrze na filmiku widoczne, ale słychać potoczek. Koło niego taki prawdziweczek. Listopad, takie cuda. Pięknie. Ląduje do koszyka, ruszamy dalej. Z jednej strony można zauważyć szarość jesieni, a z drugiej zieleń mchu. Sami zobaczcie, jaki kontrast. Tutaj taka ścieżka przebiega. Pięknie to wygląda. Koszyczek na ziemi, więc udało się coś znaleźć. I jest przed nami piękny prawdziweczek. Przepiękna sztuka. Objedzony przez ślimaczki. No ale nie ma co narzekać. Jest kolejny dzisiejszego dnia, więc ląduje w koszyku. Pochodzimy sobie tutaj po tym mchu i może uda się jeszcze jakiegoś namierzyć. Szukamy dalej. Jak widzicie, kilka siteczek wpadło do koszyka. Tak, żeby dzisiaj na wieczór jakieś jajecznicze sobie zrobić. A przed nami, sami spójrzcie, zamszowy kapelusik, piękny borowik ceglastopory. Przepiękny. Muszę wam powiedzieć, że żołędzie atakują jak szalone. W tym roku jest ich masa, <laughs> więc trzeba uważać. Ten piękny borowiczek ląduje do koszyka. Kolorowo się nam tutaj zrobiło. Pochodzimy sobie tutaj po tych liściastych lasach i poszukamy prawdziweczków. Jak sami widzieliście przed chwileczką, na początku tej dróżki znalazłem borowika ceglastoporego. Weszłem troszkę głębiej w ten liściasty las. No i sami spójrzcie, co mnie tu przywitało. No piękny, piękny prawdziweczek.
Wiem, że słonko strasznie jarzy, no ale jest. Piękniusi. Ląduje tutaj do koszyka. Bierzemy nożyk i kilka metrów dalej. Już go na pewno widzicie. Drugi, taki większy osobniczek. Piękne grzyby. Żołędzi multum koło nich. No niesamowity. Początek listopada i takie sztuki udaje się nazbierać. Ląduję do koszyka, ruszamy dalej. Tak sobie chodzę i chodzę po tym lesie. No i pod nogami spotykam tego jego pana. Tu mamy te znalezione piękne sztuki. A tutaj kolejny. Kolejny duży prawdziweczek. Kapelusza już nie takie ciemnawy brąz, takie wypłowiałe można powiedzieć, ale piękny, piękny okaz kolejny. Więc bardzo fajnie. Tutaj troszkę jaśniej. Przecięty lasek, więc grzybki też może i lepiej dostrzec. Ląduję do koszyka. Pochodzimy sobie jeszcze tutaj i będziemy się kierować ku wyjściu z lasu. Ruszamy w drogę. Moi drodzy, jak widzimy, las zostawiamy za sobą. Piękne tutaj wyjście z lasu. Pięknie. Tutaj sobie pójdziemy, chociaż widzę strasznie zryte przez dziki. Zobaczymy, co nam się podziało. No jak widzimy, tyle prawdziweczków i innych grzybków udało nam się nazbierać. Same takie, można powiedzieć, większe osobniki, dwa takie młodsze. No poprzednie grzybobranie było dużo lepsze, ale też byłem w innych lasach i widzę, że tam też na następne grzybobranie się udam. Jakoś w tygodniu może znajdę czas, mam jeden dzień wolnego, więc coś sobie jeszcze pozbieramy. Jeden borowik ceglastopory, było ich więcej, ale większych nie zbierałem. No piękne, jak na 3 listopada. Myślę, że całkiem przyjemne zbiory. Też długo nie chodziłem, ale pogoda piękna. No ostatnio nie spodziewałem się takiego wysypu jak był. Mam nadzieję, że obejrzeliście poprzedni filmik, jak nie, to zapraszam. Tam naprawdę zdziwiłem się mocno. Po Wszystkich Świętych udało się taki piękny koszyk pełny prawdziweczków nazbierać, więc jest co oglądać, więc zapraszam Was na niego. A dzisiaj widzimy troszkę skromniej, ale też przyjemnie. Inne lasy lądują w koszyku grzybki. Ja poproszę o subika, lajka.
I jakiś komentarz, jeśli filmik Wam się podobał. Zachęcam do oglądania poprzednich filmików z grzybobrania. Ja ruszam w drogę powrotną. Trzymajcie się, cześć.